To nazywam się Izabela Zackiewicz i pochodzę z Warszawy. Gram z Aleksandrą Zdon w drużynie Bandi Beach Volleyball Team Zdon Zackiewicz.
Pierwszy raz na turnieju Plaży Wolności w Poznaniu?
Nie, drugi. Już w zeszłym roku tutaj obydwie startowałyśmy, ale w różnych drużynach. Ola, z tego co pamiętam, zajęła miejsca 5-6. Ja trochę gorzej, 13-16, ale też pamiętam, że była taka piękna pogoda.
Eliminacje przeszłyście i w tej chwili czekacie na swój mecz już w turnieju. Jak do tej pory?
W eliminacjach nie grałyśmy, bo już byłyśmy rozstawione w turnieju głównym i pierwsze dwa mecze wygrałyśmy, więc jesteśmy już w turniejowej szóstce. I teraz o 17 bodajże 10 gramy mecz o wejście do czwórki.
Gratulacje. A ta mała pociecha to już też zawodniczka, czy?
Jeszcze chyba nie, chociaż coraz częściej mówi, że chciałaby pograć ze mną w piłkę, ale mam dwie takie księżniczki. Często je zabieram na zawody ze sobą, więc mam nadzieję, że tak samo pokochają plażówkę jak i ja.
A czy na hali również gracie, czy tylko właściwie plażówka?
Ja już nie. Do urodzenia drugiej córki jeszcze grałam na hali i całe życie tak naprawdę bardziej byłam zawodniczką halową, ale już po urodzeniu drugiej córki zostałam tylko na plażówce i kocham ten sport równie mocno jak halówkę. A Ola, moja partnerka, gra w drugiej lidze w Mysiadle cały czas.
No to w takim razie życzymy sukcesów i trzymamy kciuki. Może do zobaczenia jutro w finale.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.